Cześć, siemanko, z tej strony Bossek. W tej serii pokażę Wam różne serwery non-premium minigames, na których możecie pograć, nie kupując oryginalnego Minecraft. Pierwszym serwerem, od jakiego zaczniemy, będzie MySG, czyli inaczej cubegame.pl. Na tym serwerze spotkacie minigame takie jak Blitz Survival Games, Survival Games, Hide and Seek, TNT Run, Quake Pro, Kalambury, Gun Game, Villager Defense, The Walls, Parkour, One in the Chamber i Skywars. Bardzo fajny serwer, serdecznie go polecam. Cześć, to znowu ja. Będę robił takie mini cięcia, a przejdźmy do rzeczy, więc następnym serwerem będzie serwer squarelife.pl. Na tym serwerze spotkacie takie minigame jak Skywars, dostępne lobby, tak, w STB też jest, czyli Super Crafters też jest lobby, Mega Walls też jest lobby, Dragon Escape na razie jest offline, ale też tu jest i Survival plus Gildie, czyli Survival plus frakcje inaczej. Też bardzo fajny serwer, polecam, bardzo mój ulubiony tryb to Skywarsy, są bardzo fajne i tak dalej. Cześć! Tutaj znowu Was witam, a następnym serwerem jest craftgames.pl, inaczej mccraftgames.pl. Na tym serwerze spotkacie takie minigamesy jak The Walls, Skywars i Levels PvP. I tutaj mamy jakąś książeczkę, wybierz serwer lobby. Serdecznie go polecam, bardzo popularny serwer. Założycielem jest Citrox, więc polecam, polecam. Ok, następnym serwerem będzie mc4u, inaczej mc4u.pl. Na tym serwerze spotkacie takie minigames jak Skywars, Hide and Seek, serwer Parkour, serwer Survival, Mega Spleef, na razie niedostępny, ale będzie, Dead Arena i Dead Arena. Od razu mówię, że teksturpaka mogę podać, ale to zależy w jakim odcinku. Podam go na jakiś może taki specjalik, jak będę może miał, nie wiem, 10, 9, nie wiem, 15 widzów, taki mały specjal, który może Wam się spodoba.
Cześć, to znowu ja, a teraz podaję wam ostatni serwer non-premium minigames, który też jest naprawdę fajny. Na serwerze spotkacie minigamesy takie jak Surviving plus frakcje, Free Bullet plus działki, Kit PvP, Creative, Skyblock i coś tam i nowa edycja. O. Więc naprawdę fajnie. Serdecznie te wszystkie serwery wam polecam. I możecie na nich spotkać mnie, bo często na nich znam. No i ja się z wami żegnam, to by było na tyle. Zrobię jeszcze nowe odcinki z tej serii, żeby pokazać wam jeszcze fajniejsze serwery, nie, bo mam jeszcze takie w zapasie. Więc ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i tak dalej. No i po prostu siemka. <laughs>